Słuchajcie Państwo, Karkinko, chodź, masz coś do powiedzenia, chodź, chodź, chodź. Zaproś wszystkich, chodź, chodź. Chodź, Karkinka. No chodź, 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 nie wstydź się. To ja powiem.
Zapraszaj, a ja będę rozdawać. Proszę, zapraszamy na film.
Proszę Państwa, e, dwunastego marca jest trzeci pokaz filmu, e, w którym, że tak powiem, palce maczała nasza e, Karkinka, która filmuje wszystkie wydarzenia z Lasu Smoleńskiego. E, film e, jest e, we współudziale z reżyserem Krzysztofem Wojciechowskim. Nazywa się Zatruta krew bratnia. Jest to wspaniały dokument, prawie że godzinny, o rzezi na Wołyniu i o bardzo e, na czasie dotyczący relacji polsko-ukraińskich. W przeciwieństwie e, do wielu tego rodzaju filmów nie zatrzymuje się jednak na stadium emocji.
Dzień dobry.
Jest to zapis e, pewnego rodzaju intelektualnej dysputy. I będzie go można zobaczyć w Rembertowie. E, gdzie dokładnie chodź, powiedz. W Rembertowie w środę.
W Bibliotece imienia Jana Pawła drugiego przy ulicy Gawędziarzy osiem.
Rembertów, ulica Gawędziarzy osiem, e, to jest w centrum Jana Pawła drugiego, zaszczytne miejsce. Także tam, tam kto chce, wstęp wolny, można obejrzeć w środę, to najbliższą dwunastego, ten wspaniały dokument. Zanim umarł świętej pamięci Bogdan Poręba, bo jak wiecie już nie żyje, obejrzał ten dokument na, na premierze tego filmu, który odbył się w, kawe, w kawiarni Niespodzianka. Ocenił ten dokument bardzo wysoko. Powiem wam tylko tak jedno, że Karkinka oraz pan reżyser Krzysztof Wojciechowski zabiegali o pokazanie tego filmu w telewizji polskiej. Powiem tak, Telewizja Polska stwierdziła, że może, za to, że może ewentualnie oddział regionalny może puści, może nie puści za jakieś parę miesięcy i zaproponowali twórcom uposażenie w wysokości stu złotych, dokładnie. Druga telewizja, żeby było jasne, słynna T V Republika, dała zaporową cenę za dwie emisje pięćset złotych. Powiem tak, w, te, w takich okolicznościach nie ma sensu tworzyć sztuki prawdziwie patriotycznej. Po prostu, po prostu zostają nam garaże.
Ja czytałem ostatnio, reżyser, reżyser Braun skarży się, że on nie może swoich filmów Eugenika i innych filmów puszczać, e, e, puszczać, sprzedawać w formie wideo. No ale on przynajmniej za te pieniądze został zapłacony i to raz jakoś wyemitowano. Może ten film, e, film, że tak powiem, e, jest pułkownikiem, jest pułkownikiem, e, bo został raz czy dwa tylko razy emitowany, a i na okrągło, chociaż jest publika, ale, ale on pieniądze jakieś dostał. Natomiast, żeby tworzyć kino, żeby tworzyć sztukę patriotyczną, przepraszam, za sto złotych się nie da. Nie da się. A w planie Karkinka razem z reżyserem mieli, mieli też e, e, zrobienie drugiej i trzeciej części trylogii wołyńskiej. Na tym filmie występuje cała elita polskiej inteligencji. Od księdza, od księdza e, Zalewskiego, e, po e, profesora Partacza, po, po e, panią, panią e, Ewę, e, wyleciało mi z, z głowy, ta Ewa, Ewa Siemaszko, tak? Ewa Siemaszko. To są osoby posągowe. Jest nawet w filmie siostra Bandery przedstawiona. Są dokumenty historyczne sprzed czterdziestu trzydziestu lat. I nic. Po prostu tak się nie da. Także zapraszam dwunastego marca. Jest to sukces naszej wspaniałej Karkinki leśnej z naszego Lasu Smoleńskiego, która właśnie razem wspólnie z panem reżyserem Krzysztofem Wojciechowskim stworzyła wspaniały film. A następny jej film, który teraz robi, to jest, to będzie wspaniały film z, z pogrzebu, z pogrzebu świętej pamięci Bogdana Poręby. I to też nie będzie taka właśnie, jak się czasami ogląda, prosta relacja, tylko będzie wspaniale to sfilmowane msza. No bo dla wielu osób, jak ktoś ogląda mszę w telewizji, to albo przeżywa duchowo, no, bo część z nas ma telewizję trwam, tak? Albo idzie do kościoła. I to jest jak gdyby przeżycie jakieś tam duchowe. Ale tutaj jest nie tylko duchowe, ale też artystyczne. To też będzie, będzie można zobaczyć, ale nie teraz. Wspaniały film o świętej pamięci Bogdanie Porębie. Twórcy Hubala. To ja tyle. Może ktoś jeszcze?
Bardzo wspaniały film.
Proszę.